Hejka widzowie, z tej strony BartiX i zrobiłem ścieżki takie do tej, do biblioteki. Mam dzisiaj zamiar tutaj zrobić może kopalnię. No, tu będzie idealnie kopalnia. Zobaczmy, jak jest u nas w bibliotece. Książeczki. Ej, dobra, rozstawię trochę te książki. To jest takie. O. Czekaj. Jakaś książka inna. Czekajcie chwilę. Jakaś inna książka. Wynalazki autorstwa naukowiec jakiś. Dobra. Jak zrobić maszynę do bedrocka? Będzie można bedrocka? Jak zrobić command blocka? Jak zrobić maszynę do robienia oraz i inne? Jak zrobić NPC? Jak zrobić... Co? Opera co? Co? O kurde. Okej. A co my mamy tutaj? Dwa dispenser, trzy kopera, redstone, trzy przypy. Ej, właśnie to są te rzeczy, to może to zrobimy. Spróbujemy to zrobić. Tylko czekajcie chwilę. Dobra, musimy... Ja tutaj mam... Czekaj, może kliknę może w to właśnie. Ej! Dobra. Mam schemat, jak to zrobić. Okej. Czyli musimy... Ale gdzie to zrobić teraz? Balerina cappuccina. Zrobimy to może na dole. XD. Mamy redstone. Więcej redstone'u. Yeah. Tutaj to... Nie, dobra. Zróbmy to na zewnątrz. Bez sens będzie to robić w moim domku. Może tutaj. Gdzie nikogo nie ma. Dobra. To teraz tak. Pyk, pyk, tak trzeba. Okej.
Dobra. Tutaj będzie trzeba to chyba. Tak jest tutaj. No i teraz trzeba to podciągnąć za do tego. Aha, nie, bo to jest, on to źle skierował. I to skierował tak, jakoś tak. O. Aha, i to wszystko jest do tego komparatora. Dobra, dispensera znaczy się. Robimy to. Ja jakby nie wierzę, że to, ale jak ktoś nam dał rzeczy na to, no to bo czemu nie spróbować? Aha, bo to... Czekaj, to może tak zrobimy. Pyk, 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 pyk. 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 Dobra. Pyk. Aha. Pyk, pyk. A jeszcze jedno, a tu było hopper, ile hopperów? 3. To może to było pewnie około wszystko jest tego. Więc trzeba ogarnąć takie coś. A ogólnie mam takie coś. Więc poczekaj. No i tutaj trzeba dać takie coś. Aha. Teraz takie coś tu. Aha, jeszcze redstone trochę. Mam 21, bo tam były czarownice w moim domu. Nie wiem czemu. S, S, A. Pyk. To powinno zadziałać. Jakoś tak. Sprawdźmy na przykład na jednym redstone, jak to damy.
To. Aha, zrobiłem już to. Teraz name it, name it, name it, name it. Name it. Aha. Właśnie. To trzeba tak. I ostatni pyk. Okej. Tylko teraz trzeba właśnie dać ten dirt, 64 dirta. Musimy pójść do domku. Czekajcie chwilę. Dobra, jesteśmy w domku. Mamy, akurat pokopałem. Tutaj. O, 64. Jak było tu napisane, nie? Trzeba wsadzić 64. I wielka chwila. I 3, 2, 1. Dobra, jest. Co jest? Jest! Co jest? Dobra, widzowie, nie udało mi się, bo tu było coś złego, ale teraz damy se to i będzie działało. 3, 2, 1. Dobra, dobra, dałem to, bo już wszystko wciągnęło i nie mogę. Jak? Jak? Nie, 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 nie. Jak to możliwe? Dobra. To jest moja maszyna. Może ją kiedyś gdzieś przeniosę, ale to jest moja maszyna. Do robienia bedrocka. Ten wynalazca naprawdę mi pomógł. Jezus, jak? Dobra, w następnym odcinku zrobimy coś jeszcze. I na pewno w drugim odcinku zauważycie tutaj podwórko moje. Zrobię teraz. Tutaj wykopię drzwi, no i tu to przeniosę gdzieś. Więc pa!